Jeden z widzów mnie naprawdę wkurwił dzisiaj, jak znaczy dzisiaj, nie wiem, kiedy on to napisał, ale mnie naprawdę wkurwił, dlatego że sugeruje, i to jest niby widz życzliwy, więc ja już nie wiem, kurde, naprawdę, co się z tym światem dzieje. Naprawdę nie myśli, że ja rozumiem różnicy między Rosją a Związkiem Radzieckim. Radośnie napisał, że Roosevelt nie miałby pewnie na myśli rozpadu Rosji w 1940-1941, tylko miał na myśli rozpad Związku Radzieckiego, co przecież nastąpiło, więc się nie mylił, więc ja się mylę. Jezus Maria. Ta teza jest z książki Borysa Sokołowa i miała na myśli, Roosevelt miał na myśli, że od Rosji odpadnie Tatarstan, Kazań, Buriacja, tak? Czyli Rosja będzie w kawałkach, dzisiejsza Rosja będzie w kawałkach, nie tylko ZSRR. Nie tylko ZSRR. Czy naprawdę niektórzy widzowie myślą, że ja nie rozumiem różnicy między ZSRR a Rosją? Po prostu naprawdę muszę wszystko tłumaczyć jak dzieciom po prostu. Więc naprawdę mnie to wkurwiło, bo takie rzeczy to są już naprawdę wkurwiające. Jeżeli ja mówię, że rozpad Rosji, to rozpad Rosji, a nie Związku Radzieckiego.